Społeczeństwo w ogóle nie zostało o tym powiadomione, że minister Szumowski, minister zdrowia Szumowski pod tak zwaną osłoną operacji o nazwie Pandemia przeciwko COVID dziewiętnaście podpisał te dokumenty bez informowania społeczeństwa polskiego i bez tłumaczenia tych dokumentów na język polski. Wiedzieliście Państwo o tym? A co mianowicie to I C D jedenaście wprowadziło? Proszę Państwa, po pierwsze wprowadzono nowe pojęcie płci. Nie wiem, czy Państwo wiecie, że w Polsce już nie obowiązuje płeć biologiczna męska i żeńska, tylko obowiązuje y, subiektywne, wielowariantowe pojęcie płci przypisanej przy urodzeniu i płci odczuwalnej. To jest pierwsza zmiana. Druga zmiana, proszę Państwa, zmieniono pojęcie pedofilii i zamiast pojęcia pedofilii wprowadzono pojęcie zaburzenia pedofilnego o nazwie kod sześć D trzydzieści dwa. Ja się powołuję na dokumenty Ministerstwa Zdrowia. Co ta zmiana oznacza? Że, proszę Państwa, aktualnie za zaburzenie pedofilne uzna się tylko takie zachowanie, które po pierwsze przez osobę, przez ofiarę tego zaburzenia pedofilnego zostanie zgłoszone, jest stałe i uzewnętrznia się w zachowaniu oraz komuś przeszkadza. I teraz w kontekście tej definicji, tego zachowania pedofilnego chciałam Państwu pokazać zdjęcie. Ja wiem, że to zdjęcie w mediach nie będzie widoczne. Proszę Państwa, do tego zdjęcia mam link, mogę oficjalnie to zdjęcie propagować. Na tym zdjęciu jest, proszę Państwa, osoba taka jak dzisiaj, która występuje w audycji, a więc dla mnie mężczyzna przebrany za kobietę, który prowadzi zajęcia z malutkimi dziećmi. Te dzieci przyszły tu z opiekunami. Zauważcie, co robią opiekunowie. Mają słuchawki na uszach, są odwróceni plecami, niektórzy patrzą w komórki, a te biedne, bezbronne dzieci zostają z tym dewiantem seksualnym sam na sam. I proszę Państwa, i jeśli taka osoba w, zastosuje to zachowanie pedofilne wobec tych dzieci, to mam pytanie, czy dziecko jest w stanie spe-, spełnić trzy warunki tej, tego zaburzenia, zgłosze-, jak gdyby, żeby to zdarzenie zostało gdzieś zarejestrowane. Czy takie malutkie dziecko po pierwsze zgłosi to zachowanie, po drugie, czy udowodni, że to zachowanie było stałe i uzewnętrzniało się i że temu dziecku przeszkadzało, bo tylko w takim przypadku zostanie to uznane za Działanie po prostu niezgodne z, z prawem za, i to dziecko zostanie potraktowane jako ofiara. I proszę Państwa, jeszcze jedna rzecz bardzo niebezpieczna została tym dokumentem zatwierdzona w Polsce, a mianowicie wykreślone takie zachowanie jak pedofilia, homoseksualizm, transseksualizm i parafilia, czyli zaburzenia seksualne. W poprzednim dokumencie było to, były te zachowania traktowane jako zaburzenia seksualne. Proszę Państwa, w tym dokumencie I C D jedenaście zostały przeniesione do obszaru numer siedemnaście, czyli do zdrowia seksualnego. To już nie są, proszę Państwa, zaburzenia seksualne. To jest, proszę Państwa, zdrowie seksualne. Powtórzę jeszcze raz: pedofilia, homoseksualizm, transseksualizm, parafilia. Chciałam Państwu przedstawić standardy edukacji seksualnej, która jest realizowana już w naszych polskich szkołach. Chciałam Państwu powiedzieć, że pewne działania zostały uruchomione już za poprzedniej ekipy rządzącej, natomiast nowa ekipa rządząca kontynuuje to po prostu z większym impetem. Proszę Państwa, pani minister do spraw równości, pani Katarzyna Kotula, wprowadziła do szkół nowy program Szkoła Przyjazna L G B T. Już, proszę Państwa, tresuje się młodzież, bo to jest, proszę Państwa, tresura wobec, proszę Państwa, osób, które jednak no, nie, nie, są, nie chcą po prostu, że tak powiem, być przyjaznymi L G B T, ale tresuje się również nauczycieli i rodziców, tworzy się jakieś listy osób przyjaznych L G B T, nieprzyjaznych L G B T, to się już dzieje. Natomiast nowa minister edukacji, pani Barbara Nowacka, kosztem wycięcia, proszę Państwa, tragicznego cięcia podstawy programowej, gdzie najbardziej tragiczne cięcia dotyczyły języka polskiego i historii, gdzie, proszę Państwa, z tych dwóch przedmiotów wycięto, proszę Państwa, to wszystko, co się wiąże z naszą tradycją, kulturą, z naszą religią, wszystkie akty chwały i bohaterstwa Polaków pod pozorem zaoszczędzenia czasu dla młodych ludzi, żeby dzieci i młodzież miała więcej czasu, żeby mogła rozwijać swoje pasje i zainteresowania. Ale proszę zwróćcie uwagę na to, co zostało z tej podstawy programowej wycięte. Natomiast, proszę Państwa, w, te, w ramach tej wolnej przestrzeni, która miała być przeznaczona na czas wolny dla dzieci, wprowadza się, proszę Państwa, nowy przedmiot. Od pierwszego września dwa tysiące dwudziestego piątego wchodzi do szkół obowiązkowy przedmiot edukacja zdrowotna, gdzie, proszę Państwa, jednym z podstawowych elementów tego nowego przedmiotu będzie edukacja seksualna. A teraz, proszę Państwa, przedstawię Państwu, jak ta edukacja seksualna wygląda już teraz i jak będą wyglądały te obowiązkowe zajęcia w tym zakresie, czyli edukacji seksualnej.
Przedstawiam Państwu założenia edukacji seksualnej obowiązujące w Europie. Jest to dokument przygotowany w dwa tysiące dziesiątym roku przez W H O, czyli Światową Organizację Zdrowia. I proszę Państwa, od dwa tysiące trzynastego roku ten dokument został jakby usankcjonowany przez Ministerstwo Edukacji Narodowej, czyli realizowany jest również w polskich szkołach. Proszę Państwa, te standardy W H O są zaleceniami dla decydentów, ale również dla osób zajmujących się edukacją i zdrowiem, czyli również dla nas nauczycieli. I proszę Państwa, jakie to są zalecenia? Pierwsza grupa wiekowa to jest od zera do czterech lat, czyli od noworodka do czwartego roku życia. Ja nie będę Państwu wszystkich zaleceń, ja wybrałam tylko po jednym przykładzie. W tej grupie od zera do czterech lat należy przekazywać informacje na temat radości i przyjemności z dotykania własnego ciała. Proszę Państwa, w grupie wiekowej od sześciu do dziewięciu lat przekazać informacje na temat różnych metod antykoncepcji. W grupie wiekowej od dziewięciu do dwunastu lat nauczyć skutecznego stosowania prezerwatyw i środków antykoncepcyjnych. Dzieci w wieku dziewięciu lat mają zażywać środki antykoncepcyjne. Słuchajcie Państwo dalej. W wieku od dwunastu do piętnastu lat nauczyć umiejętności negocjowania i komunikowania się w celu uprawiania bezprze-, bezpiecznego i przyjemnego seksu. A w grupie wiekowej piętnaście lat i więcej przekazać informacje na temat seksu powiązanego z wymianą dóbr ekonomicznych, czyli seks w zamian za prezenty, posiłki, wspólne wyjścia, niewielkie sumy pieniędzy. Proszę Państwa, te rozbudzone dzieci na tych zajęciach seksualizujących i takim programie, jak dzisiaj emitowanym przez telewizję poznańską, nie będą miały zdolności obrony przed pedofilami. Pedofile zaś pod pretekstem, proszę Państwa, dzisiaj audycji, a później wejdą nam tak, jak to Państwu pokazałam na tym zdjęciu, do szkół, do przedszkoli, na tych, do żłobków, na te zajęcia seksualizujące, będą mieli ułatwione uzyskiwanie zgody dzieci na podejmowanie czynności seksualnych. W dodatku takie działania pedofilów mogą przestać być karalne, bo proszę Państwa, równocześnie z promowaniem nowoczesnej edukacji seksualnej w szkołach środowiska pedofilów i sprzyjających im polityków dążą do zniesienia kar za pedofilię. W wielu krajach chce się usankcjonować pedofilię i znieść kary za pedofilię.